W imię Boga miłosiernego, miłującego. Ha Mim. Objawienie Koranu pochodzi od Boga potężnego i mądrego. W niebie i na ziemi są znaki dla wierzących. W waszym stworzeniu i stworzeniu wszystkich zwierząt są dowody dla ludzi, którzy mają pewność wiary. W przemienności nocy i dnia i w darze Bożym, który zsyłany z nieba ożywia martwą ziemię, i w zmienności wiatru są znaki dla ludzi, którzy rozumieją. To są prawdziwe znaki Boga, które wam recytuję. Czy oni uwierzą w jakieś inne objawienie o Bogu i o Jego znakach? Biada każdemu grzesznikowi, który kłamie. On słyszy recytację znaków Bożych i nadal jest uparty i dumny, jakby nic nie słyszał. Zapowiedz mu więc bolesną karę. Kiedy dowiaduje się czegoś o naszych objawieniach, kpi z nich. Na takich jak on czeka kara haniebna, czeka na nich piekło. Nie uratuje ich to, co zgromadzili w tym życiu, nie pomoże im to, co sobie wybrali na patronów poza Bogiem. Spotka ich straszna kara. Koran jest drogą prostą. Ci, którzy nie uwierzyli w znaki swego Pana, będą boleśnie ukarani. Bóg jest tym, który powierzył wam morze, aby statki mogły po nim pływać zgodnie z Jego nakazem i abyście poszukiwali Jego miłosierdzia. Bądźcie Mu wdzięczni. On powierzył wam to, co jest w niebie i na ziemi. To wszystko jest od Niego. W tym są zawarte znaki dla ludzi, którzy się nad tym zastanawiają. Powiedz tym, którzy wierzą, aby wybaczyli tym, którzy nie mają nadziei na dni Boga. Oczekuj, a On sprawiedliwie wynagrodzi ludzi według tego, co czynili. Każdy, kto szerzy sprawiedliwość, czyni to dla własnej korzyści, a kto czyni niesprawiedliwość, działa na własną szkodę. Wszyscy powrócicie do waszego Pana. Dzieciom Izraela daliśmy księgę, Torę, osąd i proroctwo. Zaopatrzyliśmy ich w dobre rzeczy i wywyższyliśmy ponad inne ludy. Daliśmy im jasne przykazania, co do których zaczęli się spierać między sobą przez wzajemną zawiść, dopiero wówczas, kiedy dotarła do nich wiedza. Pan Twój w dniu zmartwychwstania rozstrzygnie między nimi to, o co się spierali. Wprowadziliśmy Cię na drogę naszego nakazu. Podążaj nią i nie ulegaj pokusom tych, którzy nie mają wiedzy.
Oni nie uchronią cię przed Bogiem. Niesprawiedliwi będą dla siebie wzajemnie opiekunami. Opiekunem sprawiedliwych będzie Bóg. To są jasne znaki dla ludzi, droga prosta i miłosierdzie dla tych, którzy mają pewność wiary. Czy ci, którzy dopuszczają się złych czynów, myślą, że my będziemy ich uważać za równych tym, którzy wierzą i spełniają dobre uczynki? Czy myślą, że ich życie i śmierć będą takie same jak wierzących? Naprawdę źle to osądzają. Bóg stworzył niebo i ziemię, kierując się prawdą, aby zapłacić każdej duszy za to, co czyniła, bez najmniejszej niesprawiedliwości. Spójrz na tego, który wziął sobie za Boga własne namiętności, przez co Bóg świadomie sprowadził go z drogi. Uczynił go głuchym i ślepym i zamknął jego serce na wiedzę. Kto teraz zamiast Boga poprowadzi go właściwą drogą? Czy zastanawiacie się nad tym? Oni mówią, jest tylko to życie. Żyjemy i umieramy, a wszystko, co nas może zniszczyć, to jedynie przemijający czas. Oni nic o tym nie wiedzą, a te słowa to tylko ich domysły. Kiedy, jako dowód, recytowane są im nasze znaki, jedynym ich argumentem są słowa: jeżeli mówisz prawdę, to niech powrócą do nas nasi ojcowie. Powiedz, to Bóg daje wam życie i sprowadza na was śmierć. Potem zabierze was wszystkich w dniu zmartwychwstania, który z pewnością nadejdzie. Jednak większość ludzi nic o tym nie wie. Bóg jest władcą nieba i ziemi. W dniu, kiedy nadejdzie godzina sądu, zgubieni będą ci, którzy kierowali się kłamstwem. Ujrzysz wtedy ludy rzucone na kolana. Każdy z nich będzie wzywany do księgi swoich uczynków. Usłyszą, dziś jest czas zapłaty za to, co robiliście. To jest nasza księga, która świadczy prawdą przeciwko wam. Wszystko, co zrobiliście, zostało przez nas spisane. Tym, którzy czynili dobro, Bóg okaże swe miłosierdzie. To będzie ich wielki sukces. Tym, którzy nie uwierzyli, będzie powiedziane, czyż nie recytowano wam naszych znaków? Wy jednak byliście zbyt dumni i staliście się ludem grzesznym. Kiedy ostrzegano, obietnica Boga się spełni i nie ma wątpliwości, że nadejdzie godzina sądu, mówili, nie wiemy, czym jest ta godzina, snujemy tylko przypuszczenia, ale nie wierzymy w nią.
I zostaną im okazane ich złe uczynki i zostaną objęci tym, z czego kpili. Będzie im powiedziane: dzisiaj skazujemy was na zapomnienie, tak jak wy zapomnieliście o spotkaniu w tym dniu. Teraz waszym miejscem pobytu będzie ogień piekielny i nikt nie jest w stanie wam pomóc. To dlatego, że kpiliście ze znaków Boga i zwiodło was życie doczesne. Nikt ich w tym dniu nie wyprowadzi z ognia i nigdy już nie powrócą do łask Boga. Chwała niech będzie Bogu, Panu nieba i ziemi, Władcy światów. Jego jest majestat w niebie i na ziemi. On jest wszechmocny i mądry.
كسبت وهم لا يظلمون.